Żeglujemy łodzią zakochania, co przed laty gdzieś dopadło nas. Cień przeszłości nam go nie przesłania, nie ostudza go gnający czas.
Drodzy Państwo, a przed nami gwiazda wieczoru, artysta, który zaliczał wszystkie, zaliczył wszystkie polskie i nie tylko polskie festiwale, kompozytor, poeta, piosenkarz, obdarzony głosem o niezwykłym, ciepłym brzmieniu, o czym za chwilę Państwo będą mogli się przekonać. Jego piosenki często wygrywały festiwale, ale lansowali je później inni piosenkarze, tacy jak Anna German, Jerzy Połomski czy Irena Santor. Powód? Brak pokory. To właśnie to doprowadzało do wściekłości ówczesnych decydentów, którzy zamykali temu artyście dostęp do radia. Ten artysta, którego za chwilę też zapowiemy, zajmuje się również działalnością społeczną, charytatywną, pracuje z ludźmi niepełnosprawnymi, z ludźmi wykluczonymi społecznie, z ludźmi bezdomnymi. Również ma pod swoją pieczą i opieką bezdomne koty, także nie tylko z ludźmi, ale i ze zwierzętami. Także osoba wszechstronna, nie tylko uzdolniona, ale o wielkim, otwartym sercu.
Zdobył ten artysta tytuł Kociarza Roku? Tak?
Tak wyczytaliśmy w internecie w dwa tysiące szóstym roku.
Państwo myśleli, że to jest taki żarcik. No to naprawdę. Przed Państwem, drodzy Państwo, Krzysztof Cwynar, prosimy o brawa, gwiazda dzisiejszego wieczoru.
Dobry wieczór Państwu. Tyle różnych opowieści na mój temat było, ale mam tyle lat, że to wszystko można zmieścić w tym wieku. Co tam będę owijał? Nie będę się wdzięczył. trzydziestego sierpnia skończę siedemdziesiąt lat. Przypomnij delikatne tej brzozy świecenie. Przypomnij śnieg o świcie, kiedy słońce wstaje. Przypomnij na obłokach różowawe cienie. Przypomnij swoich marzeń zawstydzone kraje. Z pochyleniem głowy widzisz kraj różowy. Tak ona jeszcze, tak jeszcze się rumieni, jeszcze niewinna, umyka spod ust.
Tak ona jeszcze, tak jeszcze się rumieni, jak świt wiosenny na kapliczkach brzus. Już zakochana, a jeszcze zalękniona, jak w studnie patrzy w głębokie ramiona. Tak ona jeszcze, tak jeszcze się rumieni, jeszcze niewinna. Tak ona jeszcze, tak jeszcze ona się rumieni, jak wiosenny świt na kapliczkach brzus. Jestem już po raz drugi w Tomaszowie. Przed paru laty byłem tutaj groźnym jurorem w festiwalu integracyjnym, który był wtedy na bardzo wysokim poziomie. W ogóle Tomaszów ma jakąś, jakaś żyła talentu płynie pod, pod ziemią, dlatego że ja jak najpiękniejsze wrażenie odniosłem z tamtego festiwalu i chciałem pozdrowić wszystkich Tomaszowian i podziękować im za to, że tak tłumnie przychodzą na te imprezy i żeby nie zapominali o tej imprezie, żeby ona była coraz piękniejsza. Nie wydaje mi się, żeby mogła być jeszcze piękniejsza, bo już jest wspaniała. Natomiast bardzo, bardzo jestem związany sercem z tym miejscem, ponieważ bardzo się przyjaźniłem z Bogusiem Metzem i dwudziestego piątego czerwca organizuję w Łodzi koncert wspominania jego piosenek, jego z przyjaciółmi. Jeszcze raz chciałbym podziękować Tomaszowianom, podziękować im za dobre serce i za to, że latem dzięki nim dzieci będą mogły się uśmiechnąć. Byle tylko ze mną. Nikt tak jak ty, o, o, mnie nie rozumie. Nikt tak jak ty, mm, kochać mnie nie umie. Nikt tak jak ty, o, o, o mnie się nie boi. I tylko ty wierzysz w
Głową moim. Poza tobą chyba nikt na mnie już nie czeka. Poza tobą chyba nikt tak na mnie nie narzeka. Bo tylko ty jesteś, gdy cię trzeba, i tylko ty zjawiasz się jak z nieba. Bo tylko ty pójdziesz drogą ciemną w nieznane dni, byle tylko ze mną w nieznane dni, byle tylko ze mną. Poza tobą chyba nikt na mnie już nie czeka. Poza tobą chyba nikt tak na mnie nie narzeka. Bo tylko ty życiem moim żyjesz i tylko ty wady moje kryjesz. I tylko ty pójdziesz drogą ciemną w nieznane dni, byle tylko ze mną w nieznane dni, byle tylko ze mną. A, a, a. Byle tylko ze mną, byle tylko ze mną, ze mną, ze mną, ze mną, ze mną. Muszę się wam pochwalić, że dwudziestego trzeciego marca kapituła Orderu Uśmiechu przyznała mi order, zostałem kawalerem Orderu Uśmiechu, więc bardzo się cieszę. Pewnie się będę musiał nauczyć śmiać. Po co komu taka komitywa, gdy w niej na okrągło ty przegrywasz i przez życie się przepychasz ledwie brnąc? Odmień życia kartę złą, życiu życz wesołych świąt. Odmień życia kartę w złą, życiu życz wesołych świąt.
Gdy ktoś po to trzyma cię w rezerwie, nim niż ty lepszego coś poderwie. Póki jeszcze tobie żyje zdrowy sąd, odmień życia kartę złą. W życiu życz wesołych świąt. Odmień życia kartę złą. W życiu życz wesołych świąt. Gdy coś jest jak dobijanie koni, po co za tym masz na siłę gonić? Po co traktowanym być jak śmieć czy trąb? Odmień życia kartę złą. W życiu życz wesołych świąt. Odmień życia kartę złą. W życiu życz wesołych świąt.
Największą wartością na świecie jest człowiek, a drugi, jak z nim wytrzyma, to jest jeszcze większa wartość. Więc y, ja po latach się zorientowałem, że z moim szalonym charakterem, bo to a tu zwierzęta, a tu ludzie, a tu niepełnosprawni, a tu bezdomni, a do tego, że moja kobieta była bliska zwariowania. Ale na szczęście kiedyś sama śpiewała też. A potem pomyślała, że jednego wariata w domu wystarczy i świetnie gotuje. Napisałem dla niej piosenkę, ale myślę, że ta piosenka jest dopasowana do każdej sytuacji, do każdej pary, która ma do siebie cierpliwość. Myślę, że różnie bywa w życiu. Ważne jest to, żeby umieć sobie wybaczyć, żeby podnieść tę wartość fantastyczną, która trwa na początku. Te chwile, kiedy zakochaliśmy się w sobie. Potem są jakieś sytuacje niewyraźne, ale wszystko można przetrzymać i powiedzieć komuś, jak to dobrze, że cię mam na świecie. Jak to dobrze, że cię mam na świecie, bo kto inny chciałby ze mną być. W Grand Hotelu siedzieć na parkiecie lub w Paryżu greckie wino pić. Jak to dobrze, że cię mam na świecie, choć nieraz niełatwo było nam. Tyle
Piękna jest za nami przecież i przed nami piękna blask ten sam. Pokochać kogoś to, jak zrobić krok w nieznane, to jak na bungee skok, jak wirowanie planet, miłości orli lot, ten ponad szczyty marzeń, aż po zaciszny port, za życia witrażem miłości orli lot, ten ponad szczyty marzeń, aż po zaciszny port, za życia witrażem.
Jestem pod bardzo wielkim wrażeniem tego, co zobaczyłem na tym trzynastym koncercie. Tylko słyszałem dotąd o tej inicjatywie i bardzo się cieszę, że mogłem cały czas obserwować. Byłem prawie na całym koncercie. Jestem poruszony tym, że publiczne osoby zaangażowały się do tego stopnia, że widać, że są przygotowane, że, że nie jest to po łebkach traktowana sytuacja. Każdy z wykonawców przeżywa i gratuluję wszystkim tym, którzy chcą brać w tej fantastycznej imprezie udział, dlatego że plon z tego jest wiadomy, yy, mogą na tym skorzystać dzieci, ale dorośli korzystają, bo ci, którzy chcą w tym brać udział, inspirują widownię, która też się tego uczy. Myślę, że ta dydaktyka, pokazywanie, że warto brać udział w takich imprezach, zaraża widownię i za chwilkę będziecie mieli legiony ludzi, którzy będą chcieli na pewno być na estradzie i dołożyć się do tego nie tylko finansowo, ale też artystycznie.
Ponieważ było bardzo dużo zabawy, to chciałbym, żebyśmy trochę pomyśleli. Piosenka Nike dbaj o Warszawę. Trzy legiony po to szły, po to naród więzy rwał, by ta wolność miała kły, rodak się rodaka bał. Co Zrobimy, gdy świat przed nami zamknie drzwi? Tylko taki plon nam da źle pojęte własne ja. Nike, dbaj o Warszawę, Nike, dbaj o mój kraj, daj mu spokoju oprawę, wycisz tę wrzawę i dla niej przesłanie to miej. Im mniej nienawiści, tym lżej. Wyczekany złoty róg zgubi gdzieś dzisiejszy cham. I Wyspiański będzie mógł w niebie rzec, skąd ja to znam. Gaśmy w sobie gniew, nim najgorsze stanie się, nim za późno będzie, by i po szkodzie mądrym być. Nike, dbaj o Warszawę, Nike, dbaj o mój kraj, daj mu spokoju oprawę, wycisz tę wrzawę i dla niej przesłanie to miej. Im mniej nienawiści, tym lżej. Nike, dbaj o mój kraj. Chciałbym pożegnać, pożegnać Państwa piosenką, którą kocham najbardziej. Śpiewałem ją z wieloma chórami na świecie, w wielu językach, ale w takich kameralnych warunkach jest ona najprawdziwsza i najpiękniejsza. I chciałbym, żebyśmy żyli jak najpiękniej, żebyśmy się kochali, żebyśmy sobie wybaczali. Spróbujmy być dla siebie dobrzy. Ja z moimi niepełnosprawnymi śpiewam taką piosenkę, którą napisałem dla nich. I tam jest w refrenie coś takiego. Ludzie nie są źli, tylko nie mają czasu być dobrzy. Kiedy płonął świat nad nami, w tamtą dawną mroczną porę, powtarzaliśmy z uporem pomógł drogę temu czas. A nie były łatwe Drogi i do celu też nie blisko. Twarde buty, mocne nogi, kawał chleba i to wszystko. Nie były łatwe drogi i do celu też nie blisko. Twarde buty, mocne nogi, kawał chleba i to wszystko. I powtarzał każdy z nas, komu w drogę temu czas. Żyj, Polsko moja, długo żyj, póki biel przy czerwieni trwa. Ach, żyj, w złotych rojach dobrych dni. Dla mnie ty zawsze z tobą ja. Ach, żyj w złotych rojach dobrych dni. Dla mnie ty zawsze z tobą ja. Rodaków trzech u brzegu wód stanęło przy Bałtyku. I nagle im się zdarzył cud wśród fal wezbranych ryku. Najbardziej złota ze złotych ryb to rzekła trzem kolegom: mam spełnić wam życzenia trzy, po jednym dla każdego. Ten pierwszy chciał mieć piękny wóz i wnet go od niej dostał. Ten drugi farmę krów i kóz, dla rybki sprawa prosta. Oczarowała ich do cna ta sytuacja nowa. Na to do rybki ten trzeci rzekł od te mniej Więcej słowa. Dla siebie, rybko, nie chcę nic, jadł będę chleb powszedni. Spraw tylko to, by tamci dwaj z powrotem byli biedni.
Proszę Państwa, na pewno jesteśmy dumni, zaszczyceni i uradowani tak wspaniałym recitalem pana Krzysztofa Cwynara.
Moja wina, moja wina.
Ja odczytam podziękowania dla pana Krzysztofa Cwynara. Yy, Zarząd Oddziału Powiatowego Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Tomaszowie Mazowieckim z uznaniem składa gorące podziękowanie za recital, którym zachwycił nas pan Krzysztof Cwynar podczas trzynastego Wielkiego Koncertu Charytatywnego Serce na Dłoni, z którego uzyskane fundusze zostaną przeznaczone na letni wypoczynek dzieci pochodzących z niezamożnych rodzin naszego miasta. Tak wygląda.
Dziękuję.